Generalnie w obecnych czasach nikt nie chce być gościem, który nie potrafi zagadać do kobiety, ani nikt nie chce być takim incelem, który odbija się od kobiet w momencie, gdy do nich podchodzi, bo nie potrafi tej kobiety zaintrygować, zainteresować sobą, nie potrafi tego pociągnąć dalej, spowodować, żeby ta dziewczyna sama chciała się spotkać i sama wyraziła chęć kontynuacji, powiedziała, czemu nie? Tak fajnie zagadałeś, zabawnie, z taką pewnością siebie, z luzem, czemu nie? Możemy pójść na kawę, w sumie nic tu nie tracę, prawda? I właśnie takie powinno być twoje podejście, taka powinna być reakcja kobiety. Natomiast no, wiadomo, że to nie jest często takie proste, bo dużo gości nie potrafi tych kobiet zagadywać, nie potrafi ich uwodzić, nie potrafi ich nakręcić na siebie, ani nie potrafią zagadać na przykład zabawnie, na wesoło, żeby też zrzucić te emocje z kobiety, jakiś taki lekki stresik, jeżeli ona na przykład jest nieśmiała. To też wprowadzając lekkie poczucie humoru możesz to zluzować. Wiadomo, potem trzeba się przełączyć już na taką ramę uwodziciela, no i wtedy jak najbardziej użyć na przykład innego tonu głosu i powiedzieć, wiesz co, Angela, jak tak patrzę na ciebie, to mam coraz większą ochotę porwać cię na kawę albo porwać cię na wino, w zależności od tego, co lubisz. A lubisz na pewno coś. I tak dalej, i tak dalej. I prawda jest taka, że dużo gości ma kiepskie przekonania dotyczące poznawania kobiet na ulicy, przez to mają masę wymówek. I na przykład naczytali się, że nie ma sensu podchodzić do kobiet, bo i tak one lecą tylko na kasę i tak te szmaty chcą tylko gości, którzy mają 1,90 m, mają milion na koncie, więc jak nie masz na koncie miliona, nie masz 1,90 m, kwadratowej szczęki, nie wyglądasz jak Pudzianowski po solarium z tatuażami, to w ogóle nie ma sensu zagadywać, w ogóle nie masz prawa podchodzić do kobiet. I często takie gówniane, blackpillowe teorie krążą po internecie. Ktoś nie jest w temacie, wejdzie, przeczyta, wystraszy się, wycofa, jeszcze gdzieś tam usłyszy od kolegi, że tak, tak, tylko kasa i wygląd. No i później wiadomo, że taki mężczyzna nie będzie podchodził do kobiet, a jeżeli nawet zacznie podchodzić, to będzie tak smutny, tak depresyjny, będzie miał tak opuszczoną głowę przez te swoje wszystkie gówniane przekonania, że po prostu będzie to po nim widać i żadna kobieta nie będzie tym zainteresowana. Więc też ważna rzecz, jeżeli masz w swoim otoczeniu takie jednostki sfrustrowane, negatywne, narzekające, emanujące tylko i wyłącznie pesymizmem, taki wieczny pesymizm, że nie da się tak podrywać, że tylko w szkole przez znajomych albo aplikacje randkowe, no to jak ktoś ma takie gówniane przekonania, trzeba się od takiej osoby po pierwsze odciąć, bo takie jednostki będą cię ciągnęły w dół.